Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy sobie na rajdy na Giratinę, mój pierwszy rajd, także użyję sobie Lucky Egga, bo nowy wpis do Pokédexu i rajd to więc trochę expa wleci. Polecane Pokemony wyświetlają się teraz obok mnie, żebym nie musiał mówić. Ja na Giratinę mam parę lobby przy-, przygotowanych. Tutaj będę używał trzech Rakus i trzech Dragonite'ów. Mam na to jeszcze przygotowane cztery Mewtwo z Shadow Ballem i dwa Gengary z Shadow Ballem lub Articuno, dwa razy Articuno, dwa razy Salamansa, raz Tyrka, raz Laprasa, taki miks. I mamy jeszcze taki miks smoczy i proponowane to jest to, ale proponowanego to ja się nie słucham nigdy. Także wracamy do grupy sześciu smoków, trzy Rayquazy, trzy Dragonite'y, dwa Dragonite'y sto procent, jeden z Dracometeorem. A Rayquaza, tak jak widać, ta jeden dziewięć jeden tutaj jest, ma piętnastkę ataku, ma jest tylko dlatego, że jest Lucky, więc na jego, na jej wymaksowanie zużyłem bardzo mało Stardusta, nie tak jak normalnie. I tak wygląda Giratina, wy już oczywiście ją widzieliście, zobaczymy, jak to się bije. Ile robimy? W cztery osoby, tak?
Czwórka, no.
Aga, bijesz? Tak, Aga bije, bo tam jeszcze na czacie coś pisała.
Tak bije.
Zobaczymy, jak to długo nam zajmie w czwórkę. Zobaczymy teraz, czy Propan wyjedzie, bo mu odjechałem trochę, ale Propan wyjedzie.
Pozdrawiamy Propana.
Wyjedzie. Wyjedzie, wyjedzie. Oni też byli chyba w czwórkę, no chyba że mieli kogoś konta, mogliśmy się zapytać, jak to długo im zejdzie. Ale jak widzimy, schodzi przyjemnie. Giratina ma Dragon Claw, więc... I aha, ma Dragon Claw i Dragon Breath tym razem, więc w nas też wchodzi super efektywnie. Mogliśmy wziąć też wtedy... Nie no, wróżki bez sensu, bo nie ma fast ataku wróżkowego dalej w grze. Miejmy nadzieję, że dodadzą wróżkowy atak szybki w najbliższym czasie, bo inaczej to z wróżkami jest dupa.
Ja mam dwie wróżki. No ja wzięłam Gardevoira.
No. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Aga wzięła właśnie Gardevoiry. Wzięłaś całkowity rekomendacja, jak ci przedstawiło?
Nie.
Zmieniłaś jeszcze na Mewtwo? To dobrze.
Na Mewtwo i na Rayquazę.
To bardzo dobrze. Bo w Recommended były Gardevoiry i Agrony.
I Lugia.
Gardevoiry jak jeszcze przeżyjemy, to Lugi i Gardevoira nie przeżyjemy, bo to jest całkowicie bez sensu. <clears throat> Długo stoją, mało damage'a. Zresztą jakbyście poszukali dobrze w necie, to jest taka śmieszna ikonka, jakby dziecko rysowało z napisem co tak, a co nie. Tak jak mówiłem, widzieliście, jakie są kontry polecane. Te najlepsze oczywiście, bo jest jeszcze multum innych możliwości. Tak na przykład było u mnie pokazane przed chwilą, miałem Articuno i Laprasy, ale to taka eksperymentalna grupa, jak będzie nas po prostu więcej, żeby to za długo nie trwało.
Ale jak na cztery osoby to jest spoko. No ja biję w tej chwili, nie wiem. Chociaż chyba przed ostatnim poksem biję. Jednak ona ma ten podwójny smoczy moveset, więc to schodzi. Tak, ja teraz ostatnim pokiem wszedłem, także będę miał na pewno rejoina. No ale to dla tak jak mówiłem, Dragon Claw, Dragon Breath i ona też nas wchodzi super efektywnie. Bo smok smoka sieka. Tak, i teraz jest rejoin. Także na rejoina ja sobie po prostu wezmę Mewtwo. Mam Mewtwo setkę z Shadow Ballem, bo wczoraj był błąd gry i można było to zmienić sobie Charge T M-ką. Na szczęście udało mi się zmienić na jednym. Potem dru- na drugim zużyłem swoje siedem Charge T M, które miałem i niestety się nie udało. Aga miała więcej szczęścia, jak wiecie, udało jej się zrobić aż trzy takie Mewtwo z Shadow Ballem. <clears throat> Także,
dziewięć osiem, dziewięć sześć i chyba dziewięć jeden.
także Aga ma teraz armię, tylko jeszcze tam musi trochę Stardustów pompować.
No, mam.
Tak, o dziwo Aga ma pon-, grubo ponad milion Stardusta, nie wiem jak to się stało.
<laughs> Wydałeś mi.
Szczęście. Yy, dwa tysiące cztery, dwa tysiące dwieście czternaście?
Tak.
Na booście, bo jest Windy, a Windy boostuje smoki. Co my tu mamy na pierwszy rzut? Nie, tam było coś innego. dwa tysiące...
Ja mam, ja mam dwa tysiące trzysta...
Jakiś szrot mam. Ja też mam trzysta coś. dwa tysiące czterysta dwanaście, czternaście, zapomniałem, cholera jasna. szesnaście kulek.
Młody, co masz?
dwa tysiące czterysta czternaście? szesnaście? Jakoś tak. Ja mam dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt sześć. Spróbuję na pineapple parę kulek. W ogóle teraz jak to się rzuca, to jest najlepsze.
O! A, spokojnie się rzucę.
Spokojnie. Może to jest excellent. Nie, to jest za dużo na excellent. To będzie excellent.
Ojej, to masz jeszcze gorszego.
Mam nadzieję, że to jest excellent. Tak, to jest excellent.
Nie martw się, nie będzie cię na filmie. <laughs> Potem ciekawe jak widać.
Tam widać, ale... Dobra, wyszedł.
Ale nie będzie tego na filmie.
Srebrnego pineappa dam, bo mam dużo po questie ze Spiritombem.
Ja też złapałam Spiritomba w ogóle.
Tak, Aga też już zapała z rana.
I mam lepszego od Rafała.
Ale też szrot.
Tak.
Będzie trade. Jeżeli to można się tradeować. Można, nie?
Ja wątpię. Już złapałam.
No ja jeszcze łapię. <clears throat> Ale ty na złotej rzucasz, a ja chcę na... Ja chcę więcej candy. Mimo tego, że są podwójne candy.
Wonder, Defense i Infest.
Cicho. Nie mogę się skupić. Ale excellent już znam, poznałem. Bardzo podobnie się moim zdaniem rzuca jak w Mewtwo. Dobra, nie chcę siąść na ani zwykłym pineapple, ani na srebrnym. Także lecimy już ze złotymi malinami.
Mam osiemdziesiąt cztery przecinek cztery.
Jest. A ty masz ile? dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt jeden? No to ja mam to troszkę lepszego.
dwanaście, czternaście, dwanaście.
No ale i tak jest szrot.
Bywa.
Muszę troszkę inaczej jeszcze w to rzucać, bo za długo... Mm, critical catch, uuu, bo za długo kulka leci, on może wtedy zdążyć drugi raz zaatakować. Wpis do Pokédexu jest, rejestrator Pokédex Giratina. Ghost Dragon, Aparise, Wonder, Attack, piętnastka ataku jest. Także jest kozak, tak wygląda, fajnie ona wygląda.
A jak atakuje, pokaż.
O tak.
Jej. Tereska.
Także my zobaczymy się pod koniec kolejnego rajda, zobaczymy, co po prostu nam z tego kolejnego rajda wyskoczy. Także końcówkę rajda będziemy dopiero nagrywać. I jesteśmy przy końcówce drugiej Giratiny, tu też jest włączone.
A, a tu włączyłeś?
Tym razem wziąłem skład Mewtwo, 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 Gengar, Gengar. No po prostu cztery Mewtwo, dwa Gengary. Ale jest nas tyle po prostu, że chyba drugie albo trzecie Mewtwo zrobiło swoje. Zobaczymy, co tym razem będzie. Yy, dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, znowu szrot, level increased, z paroma osobami widzę, nawet więcej niż z paroma.
Znowu mam.
Nagrody takie sobie. Niestety jest znowu szrot. Także spróbujemy na Pineapie. Nie, najpierw za malina.
Mam sześćdziesiąt osiem.
Excellenta już mam ogarniętego.
A jest na buście, nie?
No jest na buście, no ale jest szrot. dwa tysiące czterysta czternaście.
O panie.
Tak?
Nie ma szans. Na, nawet nie blisko.
Nawet nie blisko.
Rafał, kamerka.
Co kamerka? <gasps> Kamerka spadła! Uuu! Jesteśmy z powrotem. <laughs> Dobra, już się teraz trzyma. Zobaczymy, czy siądzie na srebrnym pineapie z Excelentem. Trzyma się kamera? Trzyma. Kuba coś tam chce. Kuba, zaraz!
<laughs> E, weź ten, otwórz drzwi i weź mu.
A co ma Kuba? Setkę?
Nie wiem.
Wątpię, nie łapałby.
Ktoś umie łapać.
Ojej, to był great.
Agnieszka by, Agnieszka by mu zabroniła.
Nie.
To był great.
Weź daj komuś, daj komuś, to umie.
<laughs> Wyszedł. Nie, trzeba się skupić. Dlaczego ja w ogóle kół, kółko znowu ustawiałem? To już chyba jest z powrotem excellent. Nie, to jest great dalej. Jeszcze mniejsze. Chyba że się złapie. Nie. Dobra, najpierw damy jeszcze raz srebrny pineapple. I ustawiamy kółko.
Osiem cztery mam.
Masz szrot. To jest excellent. To już jest excellent na pewno.
Możemy się dzisiaj wymienić.
Dobrze, wymienimy się, tylko daj mi to złapać.
Jak, czego nie ma opcji? Fuck! Za długo kręciłem i zaatakował drugi raz.
Nie podoba mi się to, że ten...
Dobra. To jest dalej great. Za dużo Aga do mnie mówisz, że się nie mogę skupić.
Przepraszam, wybacz.
Już. Nie mogę ustawić kółka dobrze. To jest dobrze teraz. Nie, to jest dalej great. O co tu chodzi? Ja mniejsze ustawiam kółko, mi coś tu się nie podoba. Mi się wydaje, czy kamera leci w dół?
Nie, nie leci jeszcze.
To dobrze. On tak atakuje, że nie mogę kółka ustawić. Teraz jest chyba dobrze ustawione kółko. No, teraz jest excellent, tak jak należy.
Którą próbą?
Pierwszy rzut był excellentem chyba, z tego co pamiętam. <clears throat> A pierwszego łapałem cały czas na excellentach. Coś jakoś mi się teraz nie udało, nie wiem. No zobaczymy. Miejmy nadzieję, że się złapie. Siedzi. Siedzi kolejny szrot. Ja wcześniejsze ujęcie zakończyłem zakrytą ręką, a teraz nie zrobiłem zakrytej ręki, prawda?
No nie.
Także teraz zrobimy zakrytą rękę. I jesteśmy znowu przy końcu mister Giratina. Tym razem wszedł skład mieszany, czyli Dragonite'y, Latiosy, Rakuzy i chyba Salamence. O! Salamence właśnie wszedł. Seteczka Salamansa z Dracometeorem. I Salamence zakończa, a raczej zakończy sprawę w tym momencie. Może teraz coś dobrego.
No właśnie, miałam ładować telefon.
No właśnie, ładuj telefon, Puszek.
Ale mam lepszego, mam siedemdziesiąt siedem.
dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt osiem, nie? Coraz, coraz lepsze mam.
Ja też. Z rajdu na rajd.
Coraz lepsze. Z rajdu na rajd coraz lepiej i zaraz się zrąbię. Dobra, yy, nie przedłużamy tego, więc będziemy łapać to od razu na złotej malinie. Tylko trzeba ustawić kółko. To jest ustawione kółko na sto procent teraz.
Chłopaki, jak tam?
Jest excellent. W końcu chyba sobie to przyswoiłem.
dziewięć sześć mam.
Co?
Ale końcówki.
I V.
I V, jasne.
A nie wiem.
Tak mówi calcy.
A co, co, jakie, jakie macie C P?
czterysta cztery.
O cholera. O, ja przekręciłem.
A Mateusz, ty?
czterysta sześć, sorry, tak, dziewięć sześć, piętnaście, piętnaście, trzynaście.
Idźcie się schować teraz.
czternaście.
A ja zrąbałem znowu kółko. Srebrny pajnam, zobaczymy. Czekamy na atak.
O.
Zdążyła odbić, ja mu nie mogę się nauczyć przerzucać.
Się nie martwcie, was z tyłu nie widać.
A few moments later.
Dobra, ja już to wycz-, ja już to czuję. <clears throat> Jak ona robi takie, takie w dół, to znaczy, że trzeba rzucać. Siedzi.
Oczywiście siedzi szrot, także czekamy, co będzie następne. Czy będzie szrot, czy będzie setka. I końcówka kolejnej Giratiny. Tym razem zrobiłem eksperymentalną grupę kolejną, czyli Articuno, Lapras, Articuno i coś tam było dalej. I Lapras zakończy zabawę. Articuno długo stało i Lapras kończy zabawę. W teraz. Chciałem powiedzieć w tym momencie, ale wyszło teraz.
Ale parkour.
Ten dzieciak prawie się wyrąbał przez ten płotek, czy mi się wydawało?
Nie, nie wydawało ci się, ale szrot.
dwa trzysta czterdzieści pięć to może jest najgorszy.
Nie, dwa trzysta trzydzieści dziewięć mam.
Miałem trzydzieści cztery.
Mm, ile masz?
trzydzieści dziewięć.
A few moments later.
Ostatnia kulka. Ostatnia kulka. Last ball. I nie trafiłem Excellenta. Ja pierdzielę.
No bywa.
I dzida! Pierwszy ucieknięty, jedziemy na kolejnego. Kolejna Giratina się właśnie nam kończy, więc tutaj zaraz zobaczymy do dupy I V pewnie. Miało być rapowo, nie wyszło. Co to będzie, co to będzie? Dragonite jeszcze padnie? Nie padnie. Padnie. Nie padnie? Nie padnie. Show me that setka. Bitch, please.
Serio ci sobie też ani setek potrzebne?
Nie, to nie. O, najlepszy jaki miałem, dziewięćdziesiąt osiem końcówka.
czterysta dziesięć.
No. To nie łapiesz tego, tylko czekasz, że ja ci to złapię. Dobra. siedemnaście kulek. Mam już to chyba ogarnięte. Tylko trzeba kółko ustawić.
Czy ja się swoim pochwalę? Kochani, czterysta dziesięć. E, nie zobaczycie.
Dobra, jest chyba kółko jak należy. Teraz tylko w nie trafić. Ja już się nauczyłem, jestem tego pewien.
To jest dziewięć osiem.
Nie trafiłem w kółko. dziewięć osiem masz?
No.
Teraz zobaczymy, co tam będzie. Dlaczego nie mogę się nauczyć w to rzucać? Za bardzo w bok, nie mogę trafić w kółko. Nie rozumiem siebie. Zmęczenie materiału.
Dajcie łapki w górę.
Excellent jest. Łapy w górę, łapy w górę. I nie. No nie mogę się patrzeć teraz w kamerę, bo próbuję to złapać. Excellent kolejny. Kamil nie domknął drzwi.
Zaraz będzie wchodził.
Siedzi. Zrobimy aparajzem zaraz, zobaczymy, co to jest. Najlepszy jakiego zapałem na razie. Jakiego w ogóle widziałem. Wonder, H P, Atak. Dwie piętnastki. To ja wyłączę może nagrywanie ekranu i zobaczymy, co to jest.
Nie musisz, bo głos zostawię sobie z tego.
Dobra, to wyłączymy sobie calcy I V. Niech te ikonki tutaj znikną. Wow! dziewięć trzy dziewięć sześć. Robię dokładnego aparajza.
dziewięćdziesiąt trzy, spoko, piętnaście, dwanaście, piętnaście. Najlepsze jaki miałem. Także zobaczymy się zaraz na kolejnym rajdzie. Końcóweczka kolejnej Giratiny, już ostatniej dzisiaj, ponieważ nie wiemy nic o kolejnych rajdach. Ja najlepsze jakie zapałem to jest dziewięćdziesiąt trzy z piętnastką ataku, więc to mnie cieszy. Aga zapała, a raczej ja Adze zapałem dziewięćdziesiąt osiem, także Aga już jest, można powiedzieć, porobiona. Może wyłączę radio. Będzie na pewno lepiej. Yy, no i co? Yy, ta Giratina niestety jest już bez boosta. Pogoda się zmieniła, nie jest już windy, mimo że na dworze jest windy, ale w boksach nie jest windy, bo po co? Ale to już na to nie mamy wpływu, to jest typowy Niantic i ich systemy pogodowe. Może to nie będzie ostatnia Giratina, tego jeszcze nie wiem, może ktoś coś jeszcze, jakieś info nam wrzuci.
Ale nastawiajmy się, że nie.
Ale raczej to jest ostatnia, plus ja już trochę też tak padam na twarz. To jest bez boosta na pewno? Bez boosta, tak. Czy z boostem?
Chyba jest jeszcze z boostem, bo mam siedemdziesiąt trzy mam końcówkę.
Chyba z boostem, mam jakieś dwa, trzy coś, nie? Ja mam totalny szrot, dwa, trzy, cztery, dwa.
No.
siedemnaście kulek. Ta, jest jednak boost, jednak tu, jednak tu był boost. Przed chwilą jak jechaliśmy tutaj, to nie było boosta.
Jest Windy, jest nawet ten latawiec.
I tak, ale jak jechaliśmy tutaj, to przez pewien moment nie było w boksach windy. Zobaczymy na Pineapple parę kulek. Ciekawe, czy ja już wyczułem. Znaczy ja, ja to mam wyczute, tylko zmęczenie robi swoje i dlatego te ekscelenty nie chcą mi tak siadać jak y, z automatu.
Zostawcie łapkę w górę.
Pamiętajcie właśnie o łapkach w górze, w górze, o łapkach w górę, o subskrypcjach, o tym, aby mieć włączony dzwoneczek, żeby odwiedzić linki, które są w opisie pod odcinkiem tam na dole.
Mogę coś powiedzieć?
No.
Jak będziecie mieć dzwoneczek włączony, to będziecie mieć powiadomienia o tym, że Rafał zaplanował na danego, na daną godzinę, jak gdyby...
Na dany dzień, na daną godzinę odcinek.
Tak.
I tam będzie czat na żywo, odliczanie do odcinka na żywo. Ja to właśnie złapałem. Totalny szrot.
Więc klikajcie ten dzwoneczek, bo to przydatna, przydatna sprawa.
Wonder z piętnastką, Wonder z piętnastką. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Ja już kończę, bo Kamil ma do mnie sprawę. Yy, mam nadzieję, że się podobało. Powodzenia z Giratinami. Widzimy się niedługo.
Pa!
Cześć.